When I'm blinded by the lights, when I cannot see your face, take me out of here, take me out of here, take me out of here, take me out of here.
Siemanko, z tej strony Kira i zapraszam na kolejny odcinek z F jeden dwa tysiące dwanaście na modzie na sezon dwa tysiące trzynasty. Dzisiaj Grand Prix Belgii w nowym już zespole w Toro Rosso, tak jak widzieliście w poprzednim odcinku fatalnym wyścigu na Węgrzech, no dostaliśmy ofertę po tym wyścigu z Toro Rosso. Może pewnie gdyby ten wyścig był lepszy, byłaby lepsza oferta, ale trudno. Więc jedziemy. Toro Rosso. Widziałem, jak ten bolid mniej więcej mogę oszacować, jak on się prowadzi po oglądaniu Kondiasza, bo też jeździ Toro Rosso. Z tego co widziałem, Trado wybrał Toro Rosso na nowy sezon, ale po jednym tam odcinku Trado nie mogę nic wywnioskować. Kondiasza mniej więcej mogę wywnioskować, że ten bolid też jest ciężki w prowadzeniu. Bardzo podobny jest do Caterhama, ale osiągi ma jednak trochę lepsze niż Caterham, więc dlatego wziąłem. Zwiększona prędkość, przyspieszenie. Dobra, weźmy te ustawienia. Przyspieszenie dla mnie ważniejsze niż ta prędkość maksymalna. Zobaczmy, co potrafi Toro Rosso. Mam nadzieję, że jednak nie będzie takie toporne, jak to mówi Kondiasz na ten bolid. Zobaczymy. Błagam cię, Toro Rosso, nie bądź toporny. E, póki co nie jest źle. Póki co nie jest źle. Aha. Nie jest źle. Jest fatalnie. Zobaczmy, jak pojedziemy o róż. Jechaliśmy w miarę dobrze. Ale zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie na proste, jak Fernando Alonso od nas odjechał już. Jezus, ja się muszę do nowego bolidu przyzwyczaić. Cholera, szkoda, że na tym torze dostałem nowy bolid. To będzie ciężko się do niego przyzwyczaić trochę. Zobaczmy się, jak będzie się prezentował w sektorze drugim. W bardziej technicznym sektorze na tym torze.
Oj, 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 już nie. Ja już złapałem tarek. Trochę tarkę złapałem i od razu już... Gdzie ja jestem? Cofajmy trochę. Dobra, weźmy stąd. Od razu złapałem tarkę i od razu już... E, źle poszedłem. No nie, ten bolid aż tak źle się nie prowadzi jak Caterham. Ale... Ale, ale, zawsze jest jakiś ale. Caterham był szybszy chyba, mi się wydaje. Wiecie co? Aż, aż dziwne, ale Caterham był chyba, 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 chyba żwir. Chyba Caterham był szybszy. Nie, naprawdę tak mówię, ale po tym co widzę, to Caterham mi się wydawał szybszym bolidem niż Toro Rosso. Chociaż jeżdżąc w Caterhamie, to do Toro Rosso dużo traciłem. Ale zobaczcie, jak Ferrari odjechał. No Ferrari to jest tutaj poza zasięgiem. Jeszcze, jeszcze trochę, no come on! Za bardzo opóźniłem wyhamowanie. Nie mam już kersu.
Ta sesja już się zakończyła.
osiemnaste miejsce.
Mogło być lepiej. Mamy osiemnaste pole startowe.
Ulala. Wiecie co? No nie będzie łatwo tym bolidem jednak. Nie wiem, czy ten przejście do Toro Rosso to był dobry ruch. W Caterhamie nam się mieli wyższe miejsce w klasyfikacji konstruktorów, a tutaj to dogonić będzie ciężko. No na Monzy będzie na pewno łatwiej, bo tam jest ten Bóg. Zobaczycie sobie, jak to wygląda. Na Monza, na razie pojedziemy Grand Prix Hiszpanii. <laughs> Hiszpanii, kurwa, co ja pierdolę. Grand Prix Belgii na torze Spa. Francorchamps. Toro Rosso. Hmm. Brat, młodszy brat Red Bulla. Ej, no miał nie być deszczu! No kurwa, ile jest procent szans na deszcz? trzydzieści dziewięć, no zajebiście, no widzieliście pogodę, że miało nie być opadów deszczu. Miało w ogóle nie być, w ogóle nic szans. No ja pierdolę, dobra. Jak teraz tu pojechać? Pojedziemy na miękkich. Jedziemy dopiero, ustawimy sobie na dziesiąte, bo jak ma być deszcz, no to nie ma co ryzykować. Ale nie, kurwa, czy ja byłem ślepy? Nie, po, po tym, po wyścigu sprawdzimy, czy, na, czy ja byłem ślepy, czy po prostu nie zauważyłem, bo za bardzo byłem podniecony, może miałem kontaktu, że coś dostałem. Zobaczymy teraz. Trochę mnie teraz coś zdziwiło, że opady deszczu mają być trzydzieści dziewięć procent, to jest sporo jednak. Czy to nie będzie tak, że pod koniec wyścigu zacznie padać na ostatnim okrążeniu albo okrążeniach.
Van der Garde za mną pik. No, Van der Garde, pierwszy wyścig w tym sezonie. No, start w miarę dobry ma Toro Rosso. Ja tu chcę się na wewnętrzną. Ach, kurwa! Przepraszam, tak już ostro się wyraziłem, ale no niestety nie dohamowałem. Moi widzowie, którzy mnie oglądają, są przyzwyczajeni do mojego, mojego mówienia, tego jak się odzywam, momentami czasami. Dobry start, dobrze! Mamy jedenastą, mamy dziesiątą pozycję, Grosjean za nami, Raikkonen przed nami. No na Ruszu się możemy zesrać, a nic nie zrobimy. Raikkonen, co ty robisz?
Masz lekko uszkodzone przednie skrzydło. Możesz spokojnie jechać dalej.
Dobra, jedziemy, jesteśmy na ósmym miejscu. Wow, nic nie wyskoczyło, że chciałem zakręt. Wow! Red flag! Holy shit, co tam się stało? <laughs> Na krążenie pierwszym się stają związane do krążenia pierwszego. Proszę, znowu czerwona flaga. A my z ósmej pozycji! Dlaczego nie kurwa z dziewiątej albo z siódmej? Fuck! God, why? Ale chociaż mam bolid naprawiony plus. Jakiś. Już do wewnętrznej. Dobrze, czwarte miejsce, dobrze jest. Alonso wystrzelił jak z torpedy na pierwszym miejscu. Button przede mną tam z Perezem walczy. No ja myślałem, że będzie oddaj pozycję. No oni bardzo hamują ten Eau Rouge na pierwszym okrążeniu. Muszę uważać, żeby nie wlecieć w Buttona. Hmm. Dobrze, dobrze. Jesteśmy na trzecim miejscu. To jest podium. W tym momencie piętnaście punktów dla Toro Rosso. No tak, Polak trafił do Toro Rosso, od razu będzie punktował. Teraz trzeba gonić Sergio Pereza. Ale to wątpię, że się udało. Za szeroko. Ciekawe, kiedy ten deszcz ma być. Musimy dojechać do końca pierwszego okrążenia, żeby się w ogóle dowiedzieć czegokolwiek na temat deszczu.
No fuck. No nie mogę w Belgii jechać tak słabo na torze, który dosyć lubię. Już pomijam, że kwalifikacje były chujowe. Dobra, jesteśmy na pierwszym kółku, a została mi jedna powtórka. No i Kira, Kira, coś widzę, chyba z formy opadłem. No ale to jest Toro Rosso, to też tu nie ma co się spodziewać. To naprawdę obok Caterhama, Marussi, to Toro Rosso jest najsłabszym bolidem w tym sezonie jednak. No więc dostałem kontrakt od Williamsa. Tam słyszałem uszkodzenie jakieś. A my gonimy Pereza.
Wynika, że możemy mieć lekkie opady deszczu za około piętnaście minut.
piętnaście minut opady deszczu. A my tutaj się przed Pereza wcisnęliśmy. To bardzo ostro Perez stracił spoiler. Chyba odpadł z wyścigu. Chyba zaparkował swój bolid. No sorry Perez. Nie kurwa, o nie, nie. Taki głupi. Tutaj co się w ogóle z Perezem stało? Chyba zaparkował bolid swój. Z innej kamery poproszę. Dobra. Nic z tym. Teraz trzeba jechać już ostrożnie, nie mamy żadnej powtórki niestety. O, rusz i gonimy teraz Fernando Alonso. Baton jest za nami. Oczywiście, po co jechać ostrożnie, po co jechać ładnie, trzeba coś spierdolić. Może ten bolid się prowadzi chyba jeszcze gorzej niż Caterham, powiem wam. W tych zakrętach to tutaj to jest jeszcze gorzej. Naprawdę. Nie sądziłem, że Toro Rosso jest aż tak słabe. Przecież to jest jednak bliźniaczy, młodszy, bliźniaczy bolid Red Bulla, no to powinni przecież, Red Bull powinien coś zrobić, że ten bolid lepiej jeździł.
Słyszałem, jest się okno
Jakby to było znakomicie dla Red Bulla, gdyby to cztery bolidy jeździły na pierwszych czterech miejscach. No to jest akurat mało możliwe, ale gdyby cztery bolidy walczyły o mistrzostwo.
Bo Toro Rosso to jest, yy, nie pamiętam, dokładna nazwa chyba to jest właśnie Toro Rosso, ale Red Bull powinien według mnie zrobić coś takiego. Mamy Red Bull Infinity, Red Bull Racing i powinni zrobić Red Bull Toro Rosso Racing. I wtedy te cztery bolidy powinny być na, na no, pierwszej szóstce wszystkie. No i może na dodatek, gdyby jeszcze zrobili myk, oby obydwie te stajnie, czyli Infinity Red Bull Racing Plus, gdyby zrobili coś takiego Toro Red Bull, Red Bull Toro Rosso Racing, walczyły obydwie o mistrzostwo konstruktorów. To wtedy by pokazali, jak Red Bull jest silny, yy, silny w Formule jeden, co znaczy w ogóle ten zespół. No i najważniejsze, ile Red Bull ma pieniędzy na, na to, żeby włożyć w F jeden. No naprawdę tutaj wszystko to pieniądze grają.
Musimy je trochę rozgrzać. Hamuj ostro na kilku następnych zakrętach.
Nie, nie mamy co się oszukiwać, ale tu jednak pieniądze to najwięcej grają w F jeden. Niby się mówi kierowca, kierowca, ale kierowca bez bolidu jest nikim. No niestety. Pieniądze teraz w naszym życiu wszystko, wszystko nam zabiorą. Nie masz pieniędzy, nie masz nic. Jesteś zerem. No nie ma co się martwić. Przyszły sezon na pewno będzie dużo lepszy, w dużo lepszym bolidzie. Jakim? Nie wiem. Tego jeszcze nie powiem. Rywala będziemy wybierać dopiero po Grand Prix Włoch. Wtedy się zobaczy. To będzie naszym rywalem. Jestem pierwszy w klasyfikacji generalnej. Najpewniej teraz spadnę na drugie miejsce, bo mnie Alonso powinien wyprzedzić. No to nie wiem, no zobaczymy. Alonso nie chce brać na, na przeciwnika, no bo jeździ bardzo dobrze. Nie mogę mieć problem wygrać. To tam jeszcze był... W klasyfikacji był chyba Jenson Button. Hmm. Jeździ w zespole z Perezem? Ciekawe. A nie, przepraszam, nie, to Perez jest za mną teraz. Perez jest drugi, a Alonso jest trzeci. Czyli tych dwóch... No zależy, jaki będzie układ w ogóle w tabeli. W klasyfikacji.
Nie, ogólnie za dużo gazu dodaję.
Wydaje się, że bolid za tobą ma lekko uszkodzone przednie skrzydło, ale nie ma to wpływu na jego
Za dużo gazu dodaję w niektórych zakrętach. Ale tak to jest, jak się nie grało dosyć długo, to... Wiecie, no na klawiaturze to jest tak...
Mieć lekki lekki deszcz.
Trzeba trochę pojeździć, żeby się wrócić do formy tej dobrej. W tym momencie tej formy nie mam. Szkoda, jakbym mógł, chciałbym bardzo wziąć masę za przeciwnika. To jest do Ferrari razem z Alonso. O kurwa no. Tego się nie spodziewałem. Nie mam powtórek już. Nie mam. No to wyścig mam zjebany.
Wracaj do boksu, wracaj do przednie skrzydło.
Ak! Fuck! Jeszcze oponę straciłem. No ja pierdolę.
Przednią prawą oponę, wjedź do boksu po nowe. Box, box, box.
No kurwa.
To było mocne uderzenie. Daj znać, czy coś się czuje.
No drugi wyścig z rzędu nieukończony. Co ja się w leczo kurwa bawię? No nie no kurwa, no tak nie może być. Ja pier... Pieprzę już, nie będę bluźnił już. Szkoda słów na to, co ja w tym momencie odwalam.
Nie mogę uwierzyć, że wypadamy. Zaparkuj i wyłącz silnik.
Brawo Alonso. No tak, w tym momencie mógłbym wziąć Alonso, Pereza i Raikkonena. O, Raikkonen to byłby, byłoby naprawdę dobry wybór. Gdyby Webber wyprzedził Raikkonena, bym się jeszcze bardziej szył. Wtedy w Red Bullu, no też byłoby ciekawie, ale w Lotusie razem z Grosjeanem? Dlaczego nie? A ja pierdzielę, moi drodzy, przepraszam was za to, jak jeżdżę, ale no coś, no, no nie, no nie wiem, co się dzisiaj ze mną teraz dzieje. Hockenheim, dzisiaj mi wyszedł idealny wyścig, później teraz jest fatalnie. Fatalnie. Grand Prix Włoch. Właśnie, pokażcie Spa. No zobaczcie, no Spa jest zaznaczone, że nie ma deszczu, jest tylko pochmurno z słońcem, a tam mieliśmy na szansę na deszcz. No, no, szansa, nie szansa i tak spierdoliłem wyścig. No teraz we Włoszech może być dobry wynik, ale już Singapur, no to, że uliczną będzie ciężko znowu. O jest. Nie, muszę wrócić do formy, więc ja wam dziękuję za ten wyścig, za ten fatalny wyścig, za ten fatalny odcinek, niestety, drugi z rzędu. Mam nadzieję, że następne będą lepsze. Do zobaczenia, trzymajcie się i pa pa.